Opowiem Wam dzisiaj bajkę o diamencie. To bardzo wzruszająca bajka, choć nie moja. Przygotujcie więc sobie chusteczki, bo niektórym mogą popłynąć łzy. Według mnie przeznaczona jest ona zarówno dla dzieci, jak i dla dorosłych. Wiek, a także płeć nie mają tutaj znaczenia. Choć naprawdę warto, by nasze dzieci poznały ją jak najwcześniej. Bajkę znalazłam w niezgłębionych przestrzeniach internetu, więc być może już ją słyszałeś. Mimo wszystko posłuchaj jej jeszcze raz. Wczuj się głęboko w jej treść, wróć myślami do dzieciństwa, weź głęboki oddech, usiądź po cichutku, napij się słodkiej herbatki, bo czeka cię coś dobrego. Pewnego razu w pewnej szkole pewna pani nauczycielka opowiedziała dzieciom bajkę o diamencie. Przekazała im, że są cudem do odkrycia, a nie problemem do naprawienia. Posadziła te dzieci dookoła, wyciągnęła diament i powiedziała: gdy się rodzimy, jesteśmy takim pięknym diamentem. Jaki ten diament jest? Pyta dzieci, pokazując im go jednocześnie. Dzieci odpowiadają: cudowny, piękny, idealny, kochany, kreatywny, wystarczająco dobry. Nauczycielka kontynuuje dalej. No tak, ale jak taki diament idzie przez życie, to usłyszy wiele niemiłych rzeczy na swój temat. Czy wiecie coś na ten temat? Pyta. Dzieci odpowiadają tak. Więc nauczycielka prosi dzieci, aby podeszły do tego diamentu, który trzymała w dłoni. Wzięły do ręki chusteczkę i powiedziały, co taki diament mógłby nieprzyjemnego w swoim życiu usłyszeć, i przykryły go tą chusteczką. Więc dzieci podchodziły i mówiły: jesteś zerem. Jesteś głupi. Nie chcę cię słuchać. Zamknij się. Idź do swojego pokoju. Nie chcę się z tobą bawić. Jesteś do niczego. Nie kocham cię. To było trudne zobaczyć, jak te dzieci mówią do diamentu tym, co usłyszały w swoim życiu. One przyniosły tę historię z domu, gdzieś z podwórka, ze szkoły, z przedszkola. Nauczycielka kontynuuje. Ale wiecie, że pod spodem ten diament jest ciągle tym samym diamentem. Pewien chłopczyk wstał i powiedział, ale on już tego nie pamięta, on już tego nie czuje, on już tego nie słyszy.
Ona mówi, no to co można zrobić, żeby on znowu pamiętał? Chłopiec odpowiada, trzeba go odkryć. A ona, a jak odkryć? A on mówi, miłością. Nauczycielka mówi do dzieci, a jaki macie sposób, żeby ten diamencik odkryć? Podejdźcie i zróbcie to. I dzieci podchodziły i mówiły, kocham cię. Chcę się z tobą bawić. Jesteś wystarczająco dobry. Chcę cię wysłuchać. Jesteś cudem. Jesteś wspaniały. Jesteś mądry. Kocham cię. I to tak naprawdę jest esencja odkrywania prawdziwego ja. Za tą bajką kryje się prawdziwa natura tego, kim jesteś, a także mocy panowania nad swoim życiem, jaką masz w sobie. Gdy to zrozumiesz i chwycisz tę nielimitowaną moc, która tylko na ciebie czeka, to kontrola zewnętrznych czynników pryśnie. Gdyby dane nam było usłyszeć tę bajkę w dzieciństwie, to tak wiele by się nie wydarzyło. Nie dalibyśmy się zmanipulować obietnicom, które zaspokajają nasze potrzeby, bo one byłyby już zaspokojone przez nas samych. Informacje takie jak Bóg cię naprawdę kocha, zwróć się do Jehowy, Jehowa ci pomoże, zaufaj Jehowie lub tym podobne miałyby w nas konkurenta, gdyż jesteśmy czystym, pięknym, silnym diamentem, mamy moc. Jak wiele zastanawiałam się na zebraniach, dlaczego jesteśmy stworzeni na podobieństwo Boga tylko w tym sensie, że przejawiamy miłość, radość i tak dalej. A gdzie jest nasza moc? Myślałam. Nasza siła, kreatywność, pomysłowość. Przecież Stwórca te przymioty również posiada, ale nam się tego ujmuje, uzależniając nas od wsparcia z zewnątrz. Natomiast pomija się fakt, że skoro jesteśmy na obraz Boga stworzeni, to On dał nam również cząstkę swojej siły i sprawczości, kreatywności. Jesteśmy pięknym diamentem, jak mówi bajka, a nie tylko słabymi i brzydkimi istotami, które ciągle potrzebują pomocy, bo siła jest w każdym z nas dana nam już od urodzenia. Rodzimy się diamentem.